Witamy w dzisiejszym odcinku Gotuj z Piętaszkiem. To jest Piętaszek, to jest gotujący. <laughs> Ale Piętaszek jest najważniejszy i ta funkcja, bez tej funkcji nie ma nic. E, dzisiaj robimy mm, nie tyle co gotujemy, co pieczemy ciasto czekoladowe. Z pozdrowieniami dla Dzidzi. E, tu mamy mm, masełko z gorzką czekoladką. W kąpieli wodnej rozpuszczamy. Także zostańcie z nami. No. W międzyczasie przygotowujemy sobie, jak tam się nam czekoladka rozpuszcza. Hej, Piętaszku. Słomki ptysiowej nie dodajemy. Bierzemy sobie cztery żółtka, cztery białeczka i dwieście gram cukru. I to ubijamy. Nie, to nie jest reklama Mama Bosch, jakby ktoś myślał. Robimy kogiel-mogiel z połową ilości cukru mniej więcej. Tak, Piętaszek. No więc jak y, macie już gotowe mm, kogiel-mogiel, to ubijamy, y, ubijamy właśnie tak, w tym piętaszku ubijamy mm, białko. I widać i słychać ciebie było. No to trzymaj, bo tu musimy wiesz, to ubić teraz. Tak. Tak, Franuś. Zaśpiewaj. Tak, zagadaj tam. Piekarnik na sto osiemdziesiąt stopni. I co, Franek? Y, dobra, teraz tak, do tego y, ubitej piany po, powolutku wsypujemy y, tego resztę cukru i dalej ubijamy. No wiadomo, na sztywną y, tą sztywną pianę.
Piętaszku, i co teraz? Hej! Piętaszku, co teraz? Teraz do koglu moglu wrzucamy rozpuszczone masełko z czekoladką. O, tak jak ja to zrobiłam. I teraz wrzucamy ubite białka z cukrem. Sztywno, sztywno, nic nie leci. Aha. Super. Dajemy, sprób- dajemy spróbować najważniejszej personie. Czy dobre? Czy się nadaje? Nie kręć mi tu tworkami. Am? Co? Będzie tego? Hmm? O, i tak się kończą y, gotowanie z Piętaszkiem, który przerwał nam y, pieczenie. Tam stanęło na mieszaniu, ale już się piecze. Chodź, pokażemy. Chodź. Chodź, pokażemy. Chodź. Chodź. Pokażemy, jak się piecze. Pyszne ciacho. Jeszcze została chwilunia, ale zobaczcie, jak to się po czterdziestu minutach, bo tam chyba nie była informacja. No, nie dotykaj. Będzie dobre? O, może być. Dlatego kawka, proszę was, ja was. I wchodzi. To znaczy ja nie jem, nie? Ale <laughs> ja nie jestem zwolennikiem czekoladowych ciast. W ogóle ciast to ja ostatnia. I no, tak to się gotuje z Piętaszkiem, nie? Trochę pod górkę, ale jest wesoło.